Podbiał pospolity, po łacinie Tussilago farfara. Ziele znane, wykorzystywane w wielu środkach leczniczych, syropach, cukierkach, łączone często z innymi ziołami, na przykład z tymiankiem. Działa na kaszel, na błony śluzowe. Co ten podbiał zawiera? No, lecznicze są i kwiaty, i liście. Pierwsze się pojawiają kwiaty, później się pojawiają liście. Generalnie w podbiale występują flawonoidy, polisacharydy, związki śluzowe, garbniki, kumaryny, olejki eteryczne. Podbiał można wykorzystać właśnie w fitoterapii kaszlu, zapaleń górnych dróg oddechowych, czyli generalnie podbiał działa wykrztuśnie, łagodząco na kaszel, powlekająco na nasze drogi śluzowe, tutaj gardło, ściągająco, łagodząco, przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, a także rozkurczowo, co może być także wykorzystywane w fitoterapii alergii. Generalnie podbiał może być maksymalnie używany 6 tygodni. No, takie są zalecenia ze względu na niektóre związki, które w nim występują. Nie powinien być pity codziennie, jedynie jak potrzebujemy. Z podbiału możemy przygotować sobie syropy, możemy przygotować sobie susz na herbatki. Liście wydają się nieco bardziej wartościowe niż kwiaty ze względu na większą ilość związków śluzowych, czyli jeżeli chcemy działać osłaniająco na nasze drogi oddechowe, powlekająco, no to tutaj zdecydowanie liście będą lepsze. Jak przygotować syrop? No jak każdy syrop w zasadzie ziołowy z kwiatów. Jest to u mnie opisane w moim profilu na Facebooku, także linki znajdą się pod filmem. Można zainteresować się ziołem. No z ziołem jest, z podbiału jest taki numer, że jeżeli nie zdążymy z kwiatami, to zawsze możemy się wybrać na liście. No, liście są dostępne praktycznie przez całe lato. Kwiaty kwitną w marcu, już od początku się zaczynają marca pojawiać. Natomiast w kwietniu jeszcze też w niektórych regionach można takie kwiaty zebrać. Do końca kwietnia, na początku maja może jakieś pojedyncze egzemplarze, ale przełom marca, kwietnia to jest taki dobry moment na zbiór podbiału. Także polecam też zainteresowanie. Podbiał można oczywiście podawać także małym dzieciom. Także polecam.